Siema widzowie, jak wiecie, nowy skin do Fizza wyszedł, także no, trzeba tier listę zupdate'ować. Też zmieniły się lekko poglądy, także tutaj od razu wam powiem, że będziemy sobie szli od takiego najstarszego skinka, czyli defaulta i tych dwóch, co wyszły razem z premierą Fizza, no do tutaj Rain Sheparda, także nowy skin. Zaraz wam powiem, co o nim myślę. Dam ogólnie default Fizza na A tier, bo moim zdaniem to jest taki, no nie wiem, jak wyszedł Fizz, to oba te skiny, i ten Atlanta, i ten Tundra, nie były takie fajne w ogóle, moim zdaniem. Ja nimi nie grałem. Także default Fizz to jest taki OG fajny A tier skinek. No a tutaj bardziej mi się podoba, to pewnie ze względu na sentyment, ten Tundra, bo nim więcej grałem i będę dość tutaj harsh, że tak powiem. No Atlanta, no D tier. Nawet bym powiedział, że F tier, a dam F tier, bo wiecie, już się zmieniły standardy trochę, jakby jak patrzymy na cały ogół, tych efektów jest mniej i w ogóle. Także ten Atlanta to tak trochę się, no to Tundra to będzie D tier. No i mamy Fishermana. I tutaj jest, kurczę, bardzo fajny skinek. Jest urw i wszystko. No nie ma efektów, chociaż tam chyba tęczowy jakiś się robi efekt na tym jego ciachciachaczku. Dam mu A tier, bo też mi się wydaje, że to jest taki OG skin i zasługuje na to miejsce. Dalej mamy co? Void. No, powiem tak, na początku Void mi się w ogóle nie podobał, nawet jak wyszedł, w sensie, no jak wyszedł, to wiadomo, no kupuje się skina, bo się gra tą postacią, wiecie, o co chodzi, no i potem widzicie, że ten Void jest jakiś taki dziwny, jest taki, nie wiem, jak to opisać, taki mięsisty. Potem mu zmienili te tekstury, ale mogliby zmienić jeszcze lepiej je, trochę to za mało stonowali i dalej jest taki mięsisty ten skin, nie wiem, czy dobre określenie to jest, nie mam pojęcia. Ale no, on mi się tak średnio podoba, no na pewno jest lepszy niż jakiś Atlanta, no nie? Tak mi się wydaje. I Tundra. I się zastanawiam, na razie go dam na C tier, bo wydaje mi się, że częściej nim grałem niż jakimiś innymi skinami, tymi gorszymi, więc może być C tier. Dalej mamy tutaj Galaktykę. Powiem tak, na początku jak ten, bo to jest chyba Galactic Fizz, tak mi się wydaje, nie pamiętam już, chyba Super Galactic, coś takiego. Na początku jak wyszedł, no to mi się podobał, no bo to był nowy skin, no nie, na tamte czasy to był super, ale teraz patrząc na te wszystkie inne skiny, które tu są, no to ten już tak trochę wymięka i tak szczerze powiedziawszy, to nawet nie wiem, czy też będzie w C-tierze. Też będzie w C-tierze, ale damy go wyżej niż Voida. No bo jest od Voida na pewno lepszy. I prawdopodobnie tak samo skończy Nie ten skin, tylko inny, ale zaraz wam powiem, który. <laughs> Ten króliczek, ja go lubię, ale nie aż na tyle, żeby trafił do S tieru, bo on jest już takim skinkiem z efektami i wszystkim. Dam mu A tier, ale na pewno jest lepszy niż oba te skiny. Czy jest lepszy niż oba te skiny? Ja bardzo lubię default Fizza. I Fishermana wiem, że bardzo ludzie lubią, ale ja i tak bym go dał. Kurde, dobra, nie, wydaje mi się, że Fisherman jest lepszy od tego skina, mimo wszystko, jak na taki sentyment, no nie, i tak dalej. Wydaje mi się, że jest lepszy. Ale częściej grałem na pewno króliczkiem, bo jak wyszedł króliczek, to mi się bardzo podobał. No ten skin na przykład jest skinem, który też mi się bardzo podobał, ale z czasem stracił swój jakby urok, no i już mi się nie podoba, nie wiem, tak po prostu. <laughs> Mam gdzieś tu otwartego go? Nie, mam kilka skinów tu otwartych, zaraz wam pokażę. Piesek. Ogólnie z pieskiem jest taka śmieszna sprawa, oprócz tego, że tutaj mam dwa, nie wiem czemu, to ten piesek jest spoko i on też będzie prawdopodobnie A-tierem, bo mi się bardzo podobał, zwykły piesek. I on będzie pewnie wyżej od wszystkich tych skinów, bo on już jest fajnym skinem, jednym z takich fajniejszych, tylko że problem z nim jest taki, że jego prestiżowa wersja no jest moim zdaniem gorsza w ogóle i mi się ona nie aż tak podoba. No na pewno jest lepsza niż Omega Squad, ale no nie jest to A tier, ani S tier. No nie jest, no nie jest. No i coś ty tu, dwa razy się pojawia. Nie wiem, zostawię go tutaj, niech sobie leży. Diabeł. No diabeł to już jest dobry skin. To jest, widzowie, skin, który wyszedł i mi się bardzo podobał. Mam tu diabełka i wam powiem, czemu mi się bardzo podoba diabeł. Już tam nieważne o tą rybę, że tam rzucę tym Teemo, bo to Teemo jakiś się pojawia, nie? A to. Jest ten Teemo? O, Teemo jest, no. Chodzi o W. No W i E tak naprawdę. Detonacja E, dźwięk i autosy z W, ale to, co słyszycie najwięcej u Fizza, to jest autos z W i zauważcie albo usłyszcie to, że na przykład w tych skinach typu, co my tu mamy? Void, ten, Omega, te dźwięki są wkurzające jakoś tak na dłuższą metę. No jak się gra już setną grę, no to to wkurza. Ale jak weźmiecie sobie defaulta, czyli ten, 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 no i króliczka, pieska, to te dźwięki są fajne. Także spoko, ten dźwięk to chyba jest taki sam jak ten u tego prestiżowego. Ej, zostaw. No, także Little Devil, już wam powiem, gdzie ląduje, tylko posłuchajcie sobie tego W. Słyszycie? Jest taki crisp.
O, ciach. No, jest ciach. Ciach musi być. Także ciach jest i ciach daje mu S tier od razu. Mi się bardzo podoba ten skin. Zresztą czerwony jest, to musi trafić do czerwonej tej. Dobra, no i tu mamy astronautę, tak? Chyba astronauta to się nazywa. Astronaut Fizz, pato. Dźwięk W. Plum. Ciach. No, plum ciach. Moim zdaniem S tier. Ja bardzo lubię tego skina. I jest lepszy niż diabełek ogólnie. Dlatego właśnie z tymi dwoma skinami mam taki problem, że ja nimi bardzo dużo grałem i one po czasie się nudzą i nudzi mi się ten diabełek, zmieniam sobie wtedy na tego, nudzi mi się ten, no, ale no wiecie, no to jak się gra tyle, to tak jest. No i nowy skin, nowy skin i wiecie, co zrobimy? My sobie posłuchamy, jak brzmi W i jak brzmi E. I zobaczymy też R, ale to pointless jest trochę, ale sobie zobaczymy. Patrzcie, W. No panowie. No panowie. Moim zdaniem brzmi zajebiście. Pewnie myśleliście, że powiem, że nie, ale dobrze brzmi, dobrze brzmi. Dobry dźwięk. Ktoś uszy miał. A to, no E. Siup, blum. A jedno? O, no nie, dobra, jakieś żaby skaczą, stawik, świerszcze, no wszystko jest. Super jest. <laughs> Pa, leci ważka i żaba wyskakuje. Nie no, nie, dobra, mnie to kupiło od razu. A jaki recall jeszcze jest śmieszny. A to, ty, jakąś emotkę ma nową? Nie, to te same. A co wyciąga z wody? Ważkę? No w sumie to żaba, nie? To ważkę jedzą, żaby jedzą ważki chyba, nie? Taki splash art ma. Żabę ma na głowie, żaby są wszędzie. I czekaj, a gdzie jest recall? Recall. O, wyciąga pana to. Zabijasz chłopa i wyciągasz parasolkę i z ziomami się cofasz do bazy. Swoimi. Yo, bro. Takie dobre. Także Shepard, bo... Cześć, co? Tak, Shepard, no. Rain Shepard, czyli żabiak, Fizz, moim zdaniem na razie kurde, no chyba najlepszy skin, ale to dlatego, wiecie dlaczego, no to jest dlatego, że ja po prostu jestem ograny z tymi innymi skinami i pewnie jakbym grał, to bym wymieniał się tym, tym i tym, no nie? Cały czas bym się wymieniał, także pewnie jakbym zagrał, załóżmy, żebym zagrał milion gier każdym z tych trzech skinów, znając życie, Pewnie diabełek by był najlepszym skinem. Ale to przez dźwięki, ja bardzo na dźwięk patrzę. Ale samo wizualnie i w ogóle to one są stajowane strasznie. Wszystkie są na tym samym poziomie. Dobra, i teraz to już jest jakby koniec tier listy. Pokażę wam jeszcze ciekawostkę. Jest skin, który nie wyszedł do Summoner's Rift, wyszedł do Wild Rifta. I sobie obejrzymy znaczy pokazówkę. No obejrzymy sobie kawałeczek. Pa na to. Żelka Fizz. Leci ten. Siup. Pa, jakiego ma rekina. I w takim, no nie, w ogóle w Wild Rifcie to jest jakiś lepszy wymiar tego. Skinów po prostu. Nie wiem, to jest lepiej zrobione. Zasłaniam go, nie chcę mi się przedstawiać kamerki, ale czajcie, o co chodzi. To jest in-game. To nie jest... Znaczy w kliencie to jest. Wild Rifta, to jest chore. Pa, możesz sobie go obracać, więc w jakimś sklepiku, w żabce jest. Pa. Żelki ma. Różne żelki na trójzębie. No jest smutne, że takiego skina nie ma w grze. Mi jest smutno. No pa, banany lecą.
They won't catch me.
Siup. Bloom. Dawaj W poka.
Them a watery grave.
Aha, no jakieś takie... Ty, a bo on na Wild Rifcie chyba ma jakieś skille inne i on tak... Co on robi? To jest Jax? <laughs> To jest. O, tutaj skacze, bo... No, ogólnie jakbym miał tego skina na przykład gdzieś wrzucić, szukałem R-kę. O, pa, Bloom. I taki rekin leci żelkowy. Jakbym miał tego skina gdzieś umieścić, no to on by pewnie w A-tierze lądował, tak szczerze. On jest fajny, ale no ma wybrakowane te efekty trochę, tak jak widzieliście. I dźwięki też takie, ten, jaki dźwięk był na W, bo się nie skupiłem. Pokaż dźwięk na W jeszcze raz. Ale on ma inne to W, no. No i tak zwykle ciacha po prostu, nie? Taki... No, taki tutaj pewnie był, by był pewnie nad tym, bo jest jakiś świeższy bardziej, to by pewnie nad króliczkiem był. Dobra, no nieważne. Dobra, dzięki za oglądanie. Ogólnie dajcie łapkę w górę. <laughs> I może będą jakieś filmy jeszcze, ale no kurde, zbieram się do tej ligi. Na razie nie grałem jeszcze ani jednej gry, odkąd zmienili mapę, także jestem sober, ale możliwe, że wrócę na ligę. A jak nie na ligę, to może na jakieś inne gierki, ale to już na Twitchu bardziej, no nie? Nie na YouTubie. Nie chce mi się za bardzo na YouTubie nagrywać tych filmów, bo trochę pointless to jest, ale czasami można sobie wrócić. Dobra, to siema.